Klimatyzator przenośny to świetne rozwiązanie, jeżeli w prosty sposób chcemy ochłodzić swoje mieszkanie. Cześć, ja jestem Kacper i dziś pokażę jeden z takich klimatyzatorów, a mianowicie Fersk Lite. Zacznijmy od zawartości opakowania. Otwierając opakowanie, podnosząc cały karton do góry, znajdziemy najpierw samą klimatyzację. Na tyle mamy jeszcze przyczepiony filtr HEPA, który jest umieszczony w folii. Musimy ją oczywiście zdjąć, a następnie montujemy w klimatyzatorze. Robimy to za takimi górnymi drzwiczkami, delikatnie je otwierając dwoma zaczepami, umieszczamy tam ten filtr, a następnie całość zamykamy. Dzięki temu też klimatyzator podczas pracy będzie filtrował powietrze, co jest taką dodatkową funkcją trochę ponadprogramową. Następnie w pudełku znajdziemy jeszcze pozostałe elementy zestawu, takie jak teleskopowa rura, którą będziemy wystawiać za okno. Mamy też mniejszą gumową rurkę do skroplin. Poza tym jest instrukcja, pilot do sterowania, a także rękaw na okno wraz z rzepem, który jest wyposażony w samoprzylepną taśmę. Obudowa klimatyzatora wydaje się dość kompaktowa. Jednocześnie zawiera w sobie wszystko, co potrzebne, czyli od góry mamy cały panel sterowania, gdzie po kolei mamy włącznik, przycisk do zmieniania trybów pracy, są także klawisze góra i dół do zmieniania chociażby temperatury, możemy też zmieniać poziom nawiewu, a na samym końcu włączymy jeszcze timer, czyli po jakim czasie urządzenie ma się automatycznie wyłączyć. Przed tym panelem sterowania mamy taką ruchomą żaluzję, przez którą wydobywa się powietrze. Na tyle z kolei od góry mamy miejsce na pilota, więc możemy wszystko przechowywać w jednym miejscu. Niżej jest już ta wspomniana kratka, za którą umieszczamy filtr HEPA. Jest tu też miejsce na przechowywanie przewodu, żeby nie plątał nam się szczególnie, gdy przechowujemy urządzenie. No i następnie mamy taki mały otwór, do którego możemy włożyć wężyk, gdy włączymy tryb osuszania powietrza. Jest też taki szeroki wylot powietrza, do którego przykręcamy tę teleskopową rurę, żeby wyrzucać ciepłe powietrze na zewnątrz. Obok są drugie drzwiczki z takim wstępnym filtrem wyłapującym na przykład kurz. No i na samym dole jest jeszcze drugie małe pokrętło, tym razem do odprowadzania skroplin, które mogą skumulować się podczas pracy. Jeżeli wbudowany zbiornik na skropliny się zapełni, pojawi się komunikat FL na wyświetlaczu, wtedy powinniśmy odprowadzić taką wodę ze środka. Po bokach mamy rączki do wygodnego przenoszenia czy też przesuwania urządzenia, no bo na samym dole mamy jeszcze kółka, dzięki czemu urządzenie po prostu bardzo lekko się przesuwa. No i z technicznych aspektów warto wiedzieć, że klimatyzator przenośny Fersk Lite ma moc chłodniczą na poziomie 2,6 kW, maksymalna moc znamionowa podczas chłodzenia to 960 W, a zastosowany czynnik chłodniczy ma oznaczenie R290A. Jest to więc propan, czyli czynnik chłodniczy w płynie w obiegu zamkniętym, nie ulega więc on zużyciu, co oznacza, że z biegiem użytkowania nie musimy go nabijać. Urządzenie jest dedykowane przede wszystkim pomieszczeniom do 26 m2. Oczywiście możemy też zastosować na większej powierzchni, wtedy jednak efekty będą nieco mniej spektakularne, no i ochładzanie będzie trwało dłużej.
Maksymalny przepływ powietrza to 360 m3 na godzinę, a wydajność osuszania to 19,2 litra na 24 godziny pracy. A co musimy zrobić, żeby uruchomić taki sprzęt? Montaż klimatyzatora przenośnego jest bardzo prosty. Wystarczy dosłownie kilka minut i zaraz będziemy mogli korzystać z urządzenia. Osobiście najpierw przyczepiam rękaw na okno. Po kolei więc odtłuszczam powierzchnię, następnie przyczepiam rzepy do trzech lub dwóch krawędzi okna, w zależności od tego, jaki jest do niego dostęp. No i po jednym pasku przyczepiamy do tej ruchomej części okna, poza tym jednak pasek z rzepem musimy też przyczepić do tej stałej części, żeby no rękaw jakoś dwustronnie się trzymał. Wygląda więc to tak, że otwieramy okno, rękaw przyczepiamy więc z dwóch stron, a po środku mamy zamek błyskawiczny, który po otwarciu tworzy taką szczelinę na umieszczenie rury. Całość możemy przyblokować sobie zamkiem, żeby właśnie nie latała podczas pracy. Drugą część rury podłączamy do klimatyzatora, całość podłączamy jeszcze do prądu, no i tak naprawdę to wszystko. Przejdźmy do różnych możliwości sterowania. Do dyspozycji mamy cztery różne możliwości sterowania sprzętem. Po pierwsze mamy ten wbudowany panel, za pomocą którego możemy sterować wszystkimi funkcjami. Jest też w zestawie pilot do sterowania, który zasilamy dwiema bateriami 3 razy A. Pilot jest bardzo fajnie przemyślany, ponieważ mamy nie tylko klawisze do sterowania, ale także mały wyświetlacz, na którym też pojawia się temperatura czy ustawione tryby działania, więc no nie musimy podchodzić do urządzenia, żeby sprawdzić, co tam się ustawiło. Na pilocie możemy na środku włączyć urządzenie, klikając w górę i w dół zmienimy temperaturę. Od lewej strony mamy klawisz Fan, który zwiększa lub zmniejsza obroty silnika, a po prawej stronie klawisz Mode zmienia tryby działania pracy. No i do dyspozycji po kolei mamy tryb chłodzenia, następnie jest sam wentylator, no i na końcu tryb osuszania powietrza. Na górze mamy jeszcze trzy klawisze, jest to timer, czyli możliwość ustawienia, za jaki czas urządzenie ma się wyłączyć. Swing oznacza, że możemy włączyć poruszanie się żaluzji na górze, żeby przepływ powietrza po całym pomieszczeniu był większy. No i ostatni klawisz pozwoli jeszcze na przełączenie się między różnymi jednostkami pokazywania temperatury. Pilot działa na podczerwień, jednak jego zasięg jest całkiem niezły. Nie trzeba więc tak bezpośrednio w 100% kierować w stronę klimatyzatora, tylko no mniej więcej gdzieś tam w jego obrębie warto, żeby ten przód był skierowany. Ten klimatyzator możemy jeszcze połączyć z aplikacją na smartfona. Aby połączyć się z urządzeniem, potrzebujemy aplikacji na Androida lub iOS-a, którą będzie Smart Life lub Tuya Smart. Są to więc aplikacje pozwalające stworzyć wielki ekosystem różnych produktów. Wielu producentów działa właśnie z tą aplikacją, co mocno rozszerza funkcjonalność. Aby się połączyć, musimy zalogować się lub założyć nowe konto. Następnie aktywujemy tryb parowania poprzez 3-sekundowe przytrzymanie klawisza Fan na obudowie urządzenia. W aplikacji z kolei przechodzimy do sekcji dodawania nowego sprzętu i po chwili urządzenie powinno pojawić się tu automatycznie. Jeżeli by się to nie stało, możemy ręcznie przejść do zakładki Duże urządzenia domowe, a następnie wybrać klimatyzacja Wi-Fi.
W kolejnym kroku wybieramy sieć Wi-Fi, z którą chcemy się połączyć, pamiętając, że obsługiwane są sieci 2,4 GHz. Jeżeli mamy hasło, to je też wpisujemy, no i po chwili urządzenie połączy się z siecią. A w aplikacji przede wszystkim zyskujemy jakby takie przedłużenie pilota do sterowania. No bo zdalnie z każdego miejsca na ziemi, gdzie tylko mamy dostęp do internetu, możemy połączyć się z naszym klimatyzatorem. Dzięki temu włączymy sprzęt, ustawimy wszystkie funkcje i po kolei na środku jest klawisz on-off, pozwalający na włączenie lub wyłączenie. Nad tym zmienimy temperaturę, jeszcze wyżej są tryby działania, siła nawiewu czy tryb swing z tą ruchomą żaluzją. Mamy też dwie możliwości, jeżeli chodzi o ustawianie czasu, bo jest timer, czyli po ilu godzinach urządzenie się automatycznie wyłączy. Poza tym jest też plan, gdzie możemy stworzyć harmonogramy, kiedy urządzenie będzie się automatycznie włączało i wyłączało. Tak więc ustawimy nie tylko wyłączanie, ale także sprzęt może automatycznie się uruchamiać. W prawym górnym rogu jest kilka dodatkowych opcji, m.in. informacje o sprzęcie, możliwość udostępnienia czy sprawdzenie jakości zasięgu z siecią Wi-Fi. Możemy także sprawdzić aktualizację, usunąć urządzenie z aplikacji. Bardzo ciekawą opcją jest jednak możliwość jeszcze połączenia się z zewnętrznymi asystentami, takimi jak Amazon Alexa czy asystent Google. Dzięki temu z tych asystentów też możemy sterować urządzeniem i to zarówno klikając sobie w różne funkcje, jak i głosowo wypowiadając różne komendy. Jak najbardziej to działa, zarówno włączymy, jak i wyłączymy urządzenie, jak i na przykład ustawimy temperaturę bez konieczności sięgania po pilota. Aplikacja Tuya Smart lub Smart Life to jednak też możliwość ustawienia różnych harmonogramów działania. Wszystko zależy od tego, jakie sprzęty mamy tu dodane, ale na przykład ustawimy, że po włączeniu światła urządzenie się automatycznie wyłączy, może też się wyłączyć po otwarciu drzwi lub uruchomić, gdy temperatura wzrośnie do określonego poziomu. A jak taki klimatyzator sprawdza się w praktyce? Działanie urządzenia oceniam bardzo pozytywnie. Tak naprawdę już po kilkunastu minutach od uruchomienia urządzenia temperatura w pomieszczeniu spada o kilka stopni i to zarówno patrząc na termometr gdzieś blisko urządzenia, jak i stanowczo bardziej oddalony od klimatyzatora. Odczuwalnie nawet jeszcze bardziej czuć uczucie chłodu. Już po kilku sekundach od uruchomienia zdaje nam się, że po prostu robi się chłodniej, tak więc tak doraźnie trochę ochłody poczujemy no niemal natychmiast. Regulacja nawiewu też jest całkiem pokaźna. Możemy to dopasować do własnych potrzeb. Im szybciej będzie działał wentylator, tym szybciej będzie robiło się chłodno, no ale jednocześnie też nieco głośniej urządzenie może działać. Ogólnie jednak urządzenie nie jest jakoś strasznie głośne, oczywiście no słychać je, no ale przy tym najniższym trybie da się do tego przyzwyczaić i zbytnio nie przeszkadza przy codziennych zadaniach. Możliwości ustawienia temperatury też są niezłe, ponieważ możemy ustawić od 16 do 30 stopni, tak więc no to chłodzenie może być zarówno bardzo intensywne, jak i nieco bardziej delikatne. Warto jednak podkreślić, że ten model nie ma wbudowanej grzałki, więc ustawiając 30 stopni wcale nie oznacza, że po prostu będzie nam się robiło cieplej w mieszkaniu, tylko schłodzimy temperaturę do 30 stopni, jeżeli no będziemy mieli jakieś ekstremalne temperatury w mieszkaniu.
W trybie chłodzenia musimy mieć wystawioną rurę na zewnątrz, no bo to ciepłe powietrze, które zbiera się przez urządzenie, jest wydmuchiwane na zewnątrz. W trybie wentylatora i osuszania takiej rury już nie musimy podłączać. Wentylator to w ogóle urządzenie może stać sobie w dowolnym miejscu i po prostu jest taki przemiał powietrza. Jednocześnie jest ono także oczyszczane dzięki wbudowanemu filtrowi HEPA. Trybu osuszania szczerze mówiąc nie miałem za bardzo jak sprawdzić, wilgotność powietrza u mnie jest dość niska, więc no tak naprawdę nie ma czego osuszać. Jak najbardziej jednak warto wiedzieć, że mamy taką funkcję. Podczas działania umieszczamy wężyk w tym górnym małym otworze, a drugą końcówkę wkładamy na przykład do jakiegoś dzbanka. Tak więc w ogólnym rozrachunku ten sprzęt naprawdę daje sobie radę, funkcji ma sporo, no i przede wszystkim uczucie chłodu można poczuć no niemal natychmiast. No to podsumujmy, co warto wiedzieć o klimatyzatorze przenośnym Fersk Lite? Fersk Lite to bardzo dobry klimatyzator przenośny, który sprawdzi się w mniejszych mieszkaniach lub gdy chcemy ochłodzić powietrze w jednym pomieszczeniu. Tak jak mówiłem, uczucie chłodu czuć od razu. Sprawdzając temperaturę na zewnętrznych termometrach, widać, że po kilku minutach kilka stopni już spada, tak więc no wszystko działa tak, jak działać powinno. Plusem takiego urządzenia na pewno jest bardzo prosty montaż, ponieważ tak naprawdę w kilka minut możemy już zaznać chłodu w mieszkaniu, bez konieczności montowania zewnętrznych jednostek, kucia w ścianach czy podłączania wielu przewodów. Tutaj tylko wtyczka do prądu, rura na zewnątrz, no i możemy chłodzić. Dodatkowe funkcje też są spoko, no bo mamy wentylator, a w połączeniu z filtrem HEPA daje to możliwość oczyszczania powietrza, jest też osuszanie, tak więc no dla niektórych też na pewno to się sprawdzi. Mamy też wiele opcji sterowania, no bo mamy ten panel wbudowany w klimatyzator, jest pilot do sterowania, mamy aplikację na smartfona czy obsługę z zewnętrznych asystentów takich jak Google Home czy Amazon Alexa. To wszystko w połączeniu z ceną, która nie przekracza 2000 zł sprawia, że jest to świetny sprzęt, szczególnie tam, gdzie nie możemy zamontować takiej zewnętrznej jednostki, gdzie na przykład wynajmujemy mieszkanie, gdzie nie chcemy robić nagle wielkiego remontu, tylko chcemy podłączyć sprzęt i cieszyć się chłodem. Tutaj to jak najbardziej się sprawdza, więc no na ciepłe dni jak najbardziej polecam taki sprzęt. A co wy sądzicie o klimatyzatorze przenośnym Fersk Lite? Czy on u was by się sprawdził, czy raczej szukalibyście innych możliwości? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!